Kolejny film. Tym razem otworzymy pudełko z PlayStation cztery. Moje wcześniejsze PlayStation oddałem komuś w dobre ręce. Nie wiem, mam nadzieję, że będzie się dobrze z nim obchodził. Sam czekałem na białą wersję. Nie kupiłem w momencie, kiedy było z Destiny, ponieważ grę miałem wcześniej zamówioną i czekałem, aż będzie zestaw z G T A pięć. Jedna z najlepszych gier. Teraz będziemy otwierać pudełko, zobaczymy, jak to jest spakowane. Jedno przecięcie i ciach, lecimy. Chyba będę potrzebował drugiej ręki, żeby wyciągnąć z kartonu. Dobra. Za chwilę ujęcie, jak wyciągnę. Wysunę karton z obwoluty. Dobra. Trwało to ułamek sekundy. Teraz będziemy otwierać powoli karton. O, lepiej go położyć. Dobra, zróbmy tak. Tak będzie lepiej. Ciach. Proszę bardzo. Tak wygląda. G T A pięć. Normalne wydanie, polska wersja. Zobaczymy, czy gra. Gra pewnie też w polskim, polskiej wersji językowej. Sprawdzimy. Recenzja niebawem. Jedziemy. Takie ujęcie. Oczywiście książeczki. Biały pad. O, już przez przypadek nacisnąłem, zobaczcie. Lekko naładowany. Co tu mamy? Tu mamy kabel zasilający. Kabel zasilający do PlayStation. Książeczki, książeczki. Kabel H D M I. O, tak wygląda kabel H D M I. Chyba lepszy niż wcześniej. Kabel, kabel do zasilania pada, czyli micro U S B typ C bodajże. Headset nie używam. Kabel też mogę schować, bo mam zawsze swoje przygotowane. No, nie ma tu tego dużo. Jeszcze raz. Tak wygląda pad. No i sama konsola teraz wyciągamy. O, tutaj, tutaj wystarczy mieć jedną rękę do tego. O, dobra. Postawimy sobie. O, postawimy sobie konsolę. Nożyk sobie już odłożymy. Ech, kuchenne rewolucje, jakby to powiedział. Coś, wszystko się dzieje w kuchni.
Tu, tu, tu karton już może pójść na bok. Ciach, patrzcie. Dobra, karton odłożymy. Teraz mamy najfajniejsze. No, czy mi się uda? Tak. Zobaczcie. Piękna biała PlayStation. Tutaj mamy też, tu jest mat, matowa część. To jest oczywiście pianino, czyli ryszę się wszystko co może. Może będzie kiedyś wersja cała matowa, z miłą chęcią zamienię na niebieską. O, jak będzie niebieska. Niebieska byłaby ok. Z takim fajnym napisem P S białym na przykład. Zobaczymy. Dobra, może pokażemy ją teraz w pionie. Oczywiście Sony PlayStation działa tak, że postawiona w pion. Ach, tak. Dobra. No, pada, tu mamy grę. Teraz sobie porównajcie wielkość. To jest Sony, tam stoi Xbox. Jak były obie czarne, nie było aż tak bardzo widać. Sony jest zdecydowanie mniejsze. No ale, tak jak ja to mówię, nieważne na czym grasz, ważne w co. Liczą się gry, a nie sprzęt. Dobra. Jeszcze raz pudełko. Przerwa, cięcie i za chwilę podłączenie. Mamy już konsolę podłączoną. Pierwszy rozruch, już power jest tu. No. Mamy niebieskie światło.
Już monitor zaraz się odpali. Przesuniemy sobie krzesełeczko. Miga, miga, miga. Jest. O. Pad mamy podłączony. Wybieramy język. Witamy polski język. Skonfiguruj połączenie internetowe. Użyj sieci Wi-Fi. Tak, mamy. Na chwilę popatrzycie sobie, ja spróbuję. A, powinienem jedną ręką. Prawie moje hasło. Mam nadzieję, że dobrze pamiętałem. R dwa gotowe. A, prawie bym wam pokazał. No, czekamy, zobaczymy, czy pamiętałem swoje hasło. Piękna konsola. Pad, no napada możecie sobie popatrzeć. Pad też jest. Dół jest nieco, nieco szary, ale góra jest biała. O, i co tu mamy? Podłącz teraz kamerę PlayStation Kamera. Dalej nie mam PlayStation Kamera. Nie, pomiń, pomiń. Pomijamy. U, szukamy Warsaw. Warszawa. Bo... A. Strefa czasowa. Londyn. No mamy taki sam jak... Nie ma Warszawy. Jest Warszawa, proszę bardzo. dwudziesty pierwszy, jedenasty dwa tysiące czternasty, dwudziesta druga zero dwa. Wszystko się zgadza. To dzięki internetowi. Ustaw czas, po jakim P S trzy automatycznie wyłączy się, jeśli nie używasz systemu. Po dwudziestu minutach.
A niech będzie po dwudziestu minut. A widzicie, mamy. To można zawsze zmienić, więc możemy iść dalej. W trybie czuwania P S cztery może przygotowywać się na następny tryb. Pyk. W trybie czuwania niech pobiera. A to jest zezwól na... A, czyli przez sieć mogę włączyć. A, dobra, na razie zrobimy tak. Oczywiście akceptuję. Rozpoczynam teraz. Bang! Nowe oprogramowanie dwa dwa. Teraz się pobierze. Użytkownik. Użytkownik jeden? No ja bym się chciał zalogować. Bo ja już, jest, już byłem użytkownikiem, mam pełno gier. Nawet cyfrową FIFA piętnaście. Profil użytkownika. Edytuj nazwę. Wpisz się. Dobra. Wpisz się do P N. Wpisz się do P S N. Brak trofeum. No co wy mi mówicie, jak chcecie. Nie. O! Wpiszemy się do P S N, bo ponieważ mam konto, to zaraz mi się wszystko automatycznie powie. Aby korzystać z funkcji sieciowej, zaktualizuj oprogramowanie systemu, jeśli jakieś aplikacje są używane. Aktualizuj teraz. Dalej. Aktualizuj. Proszę bardzo, aktualizuje się. Ja się wpiszę do P S N. Następne wejście, jak już ładnie wszystko poustawiamy. Jesteśmy. Udało się. To już są moje wcześniejsze gry, które miałem na wcześniejszej PlayStation cztery. Tu mamy G T A. Ale zanim wie, w nie zagram, poświęcę się dokończeniu <laughs> Assassin's Creed Unity. Oj, to światło mi się strasznie odbija. No nic.
PlayStation działa. tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Polecam. Zdecydowanie zestaw wart swoich pieniędzy. Tutaj Xbox, tutaj PlayStation cztery, niebawem Wii U. No i komplet. Czekajcie na moje następne filmy. eManiak T V. Dla Was nie tylko unboxing, ale też rozgrywki z komentarzem i bez komentarza. Sprzęt elektroniczny w najróżniejszej postaci, od smartfonów, tablety. Będziemy to wszystko tutaj pokazywać. eManiak T V. Aktualizacje już nam się Assassin's Creed Unity pobrały. Ja już w nią wcześniej grałem. W bundle packu był Grand Theft Auto. No, że widzicie, FIFA mi się cyfrowa ściąga, bo też ją miałem. Jeszcze mam kilka cyfrowych gier, ale w FIFA lubię grać. F T U przynajmniej raz dziennie. Albo i dwa. Assassin's Creed Unity. Konsola odpaliła. Mm. No. Ubisoft. Piękna biała. Powinien być taki komplet biały. Z nadrukiem. O, tych czterech asasynów. Ła to. Muszę sobie takie coś załatwić. Jak widzicie, udało się odpalić bez problemu. Trwało to niecałe dwadzieścia minut, licząc pobieranie aktualizacji. Wszystko zależy też od łącza, jakie macie. Startujemy. Bang. Wszystko. No.
Past is not lost. The past lives inside us.
A czemu tak?
Encoded in the double helix are the experiences of our ancestors.
A gdzie są moje save'y?
Three decades of research, our engineers have forged the cutting edge of biotechnological interfaces.
O.
We have unlocked the lives of our forebears. We have opened a window into the
No nic, nie mamy save'ów. Będziemy wszystko zaczynać od nowa.
entertainment. With the press of a button, you will experience the most pivotal moments in history.
No szkoda.
All from the comfort of
Albo chyba, że się za-, zaloguję do Uplay, to tam będę miał swoje save'y.
Welcome
Helix. No nic, gramy.
where the past is your.